Cześć, witajcie na kanale Pani Fotograf. Dzisiaj chcę się z Wami podzielić genialną inspiracją. Jest to inspiracja dla przyszłych panien młodych. Jest to ta książka, na którą się nie mogłam doczekać i bardzo się cieszę, że w końcu do mnie trafiła i jest gotowa i codziennie po prostu od tygodnia do niej zaglądam. Jest tu mnóstwo porad i pomysłów na taką oprawę, wiecie, wizualną ślubu, czyli na dobór dodatków, kwiatów, sukni ślubnej, fryzur, makijaży. Te wszystkie rzeczy tutaj znajdziecie. I słuchajcie, jest naprawdę mało treści w tej książce, natomiast jest mnóstwo pięknych zdjęć. Zdjęcia są po prostu genialne dla mnie jako fotografa ślubnego, jest tu naprawdę mnóstwo inspiracji i myślę, że osoby, które organizują swój ślub, na pewno wiele cennych inspiracji tutaj znajdą. I ta książka na pewno pomoże wielu osobom zadbać o taką wizualną stronę ślubu, czyli o dobór tych wszystkich dodatków i akcesoriów, tak żeby to było spójne, żeby to było ładne, nie było kiczowate, żeby było oryginalne, no i oczywiście tak, żeby to wszystko ładnie na zdjęciach później wyglądało, co jest dla mnie oczywiście bardzo istotne, tak jak mówiłam, ponieważ zajmuję się uwiecznianiem tego, co zorganizują pary młode na swoim ślubie. Dobra, tak bardzo szybko postaram Wam się powiedzieć, jak wygląda ta książka, więc tak, słuchajcie, zacznę może od tego, że książka przychodzi ładnie zapakowana w ładnym kartoniku. Słuchajcie, do tej wielkiej, ciężkiej książki dołączona jest druga mała książeczka, która też jest bardzo ładnie wydana i no generalnie wszystko wygląda pięknie, zresztą jak sobie zamówicie tą książkę, to naprawdę będziecie pod wrażeniem. I w tym tutaj jakby takim przewodniku znajdziecie reklamy firm ślubnych. Słuchajcie, mi się to osobiście bardzo podoba, że osobna jest właśnie książka, w której nie ma reklam. Znaczy no, kilka na samym końcu reklam znajdziecie, ale tak w treści nie ma reklam, które nie rozpraszają uwagi czytelnika. Możecie się skupić jedynie właśnie na pięknych zdjęciach i aranżacjach ślubnych. Natomiast reklamy są umieszczone w osobnej książeczce, która też jest pięknie wydana, więc tutaj jest też moc inspiracji ślubnych. Autorka tej książki, no właściwie współautorka, ponieważ książka ta powstała przy udziale kilku osób, ale taka właśnie główną inicjatorką tej książki jest Karolina, która prowadzi bloga ślubnego, właściwie portal ślubny, na którym też znajdziecie mnóstwo fajnych inspiracji ślubnych. Słuchajcie, ta działalność internetowa, jaką prowadzi właśnie autorka tej książki, ewoluowała i właśnie z tego jakby internetu powstał, tak jak ona tutaj pisze we wstępie, powstał właśnie pomysł na książkę. W książce znajdziecie kilkanaście rozdziałów i każdy rozdział poświęcony jest innemu stylowi, w jakim można zorganizować swój ślub. I na przykład jest tutaj właśnie styl vintage, styl boho, styl romantyczny i naprawdę wiele innych. I w każdym rozdziale znajduje się naprawdę mnóstwo pięknych zdjęć. Zdjęcia powstały podczas sesji stylizowanych, które były aranżowane zgodnie z danym stylem, więc podczas sesji zdjęciowych były użyte elementy wystroju wnętrz, które można wykorzystać podczas swojego ślubu i które są zgodne z danym stylem, na przykład właśnie tam romantycznym. Są użyte bukiety też odpowiednie do danego stylu. Suknie ślubne proponowane przez autorki książki też odpowiadają danemu stylowi, o którym mówi dany rozdział. I to wszystko jest pokazane na pięknych zdjęciach. Nie znajdziecie tutaj bardzo dużo tekstu. Ten tekst jest Ten tekst jest, ale jest taki bardzo skoncentrowany. Są to takie najważniejsze informacje, które mówią o właśnie danym stylu, czym się dany styl charakteryzuje, jakie są elementy właściwe dla tego stylu, jak właśnie zorganizować swój ślub zgodnie z tym stylem. Więc jeśli chcecie, żeby Wasz ślub był od tej strony takiej wizualnej, piękny, ładny i spójny, to tutaj naprawdę znajdziecie mnóstwo inspiracji. Do każdego stylu jest po kilkanaście stron z pięknymi zdjęciami. Wszystko jest naprawdę wysmakowane, idealnie ułożone i pasuje, zdjęcia do siebie pasują, co mi się osobiście bardzo podoba, jestem pod ogromnym wrażeniem. No i na końcu każdego rozdziału jest też są dwie strony, które jakby podsumowują dany styl. Takie naprawdę bardzo krótkie informacje, czym się dany styl charakteryzuje, opisane właśnie słowami, nie tylko zdjęciami. Bardzo treściwe, nie ma tutaj jakichś takich, wiecie, rozpisywania się, rozwodzenia się na dany temat, tylko po prostu macie opisane słowa kluczowe, z jakim kojarzą się autorką książki, z jakim kojarzy się autorką książki dany styl, jakie są inspiracje do tego, jaka jest paleta kolorów polecana przez nie. Słuchajcie, więcej informacji na temat tej książki znajdziecie u mnie na blogu. Też tam umieszczę linka odnośnie tego, gdzie tą książkę można kupić, bo wydaje mi się, że ona jest dostępna tylko w internecie. Nie wiem, czy w jakichś księgarniach ona jest dostępna. Poza tym naprawdę gorąco Wam polecam. Książka jest dość droga, kosztuje bodajże 80 czy 90 zł, więc no to jest spory wydatek. Myślę, że ja z niej na pewno będę korzystać i jestem zadowolona z zakupu i jeśli organizujecie, jeśli planujecie swój ślub, to na pewno też wiele fajnych rzeczy znajdziecie.